Partnerem programu jest Mindspace.
Powiedziałeś o tym różańcu i, i tutaj o tym, że właśnie jesteś też osobą wierzącą. <clears throat> Czy było jakieś takie zdarzenie w twoim życiu, bo czytałem o, o tym wypadku w dwa tysiące dwunastym roku. Czy ono miało właśnie jakiś, czy ono było jakimś takim przełomowym momentem, w którym zrozumiałeś, że właśnie, nie wiem, życie jest kruche, że, że, że może jeszcze coś innego?
Tak, przełomowym momentem, wróćmy tak jeszcze, cofnijmy się dosyć daleko wstecz. Przełomowym momentem, w którym ja jako dziecko wtedy uświadomiłem sobie, że, e, że Bóg jest takim moim oparciem. Wtedy jeszcze tego nie rozumiałem. Dalej to nie jest tak, że jestem alfą i omegą, jeżeli chodzi o wiarę, bo to jest taka tajemnica. Wydaje ci się, że wiesz, a za moment nic nie wiesz, nic nie rozumiesz. To jest fajne w tym wszystkim, ale ja pamiętam, jak, e, jak w dziewięćdziesiątym ósmym roku, ja miałem dziesięć lat, mój dziadek umarł. E, My mieszkamy sobie, powiedzmy, tutaj, jak stoi ta szklaneczka, a piętnaście metrów dalej e, mieszkał mój dziadek z babcią i tam jeszcze ciocia z wujkiem i moje, e, moje kuzynostwo, że tak się wyrażę. I ja pamiętam, że wtedy mama się, się szykowała do pracy, była szósta rano i wujek przybiegł, wpadł i powiedział: Bożenka, chodź szybko, bo dziadek nie żyje. I ja, dziesięcioletni chłopak, wtedy pamiętam, e, mieliśmy łóżko obok, obok obrazka, ja uklękłem i zacząłem się modlić. Nie o to, żeby dziadek przeżył, po prostu zacząłem się modlić, na ile potrafiłem. Tak jak teraz patrzę wstecz, to od tamtej pory nawiązała się ta moja relacja z Bogiem. To była tak silne emocjonalnie dla młodego człowieka, no śmierć dziadka, tak? Dziesięcioletni chłopiec, ale w, w, ja pamiętam, że odruchowo uklękłem i zacząłem się modlić. Na ile potrafiłem, tak jak dzisiaj sobie to przypominam, no bo to było jednak dwadzieścia pięć lat temu, ja już mam trzydzieści pięć lat i od tamtej pory nawiązała się taka e, relacja moja z Bogiem. Później się okazało, że dostałem szansę. E, mój wujek jest dekarzem, kryje dachy. Z racji tego, że jest takim, był mocno postawionym, powiedzmy, przedsiębiorcą w tej branży, brał bardzo dużo od tam danej firmy, a ta firma swoim najlepszym klientom oferowała wycieczki raz do roku. No i wtedy okazało się, że jest wycieczka do Chorwacji. To był dwa tysiące chyba dziesiąty rok. Do Chorwacji i do Bośni i Hercegowiny, między innymi do Medjugorie.
I wujek powiedział, e, ja nie mogę jechać.
Jedź.
Może ktoś e, od was chce jechać. E, no i jakoś tak padło na mnie. Ja mówię, kurczę, no pewnie, że pojadę, tak. No i okazało się, że pojechaliśmy, wszystko pięknie, no i trafiłem do Medjugorie. Trafiłem do Medjugorie. No i tam kupiłem sobie taką dziesiątkę różańca, która jest ze mną praktycznie cały czas. No dzisiaj też jest ze mną tutaj. I od tamtej pory ta dziesiątka jest ze mną praktycznie cały, cały czas. I ja pamiętam, że jak miałem ten wypadek e, w dwa tysiące dwunastym roku, czyli dwa lata po tym, jak przywiozłem tą dziesiątkę.
W dwa tysiące dwunastym roku.
W każdym razie Bóg tak w fajny sposób pokazuje ci, takie w nieoczywisty sposób cię do siebie przyciąga. W taki, kurczę, coś, co na daną chwilę ci się wydaje jakimś takim traumatycznym wydarzeniem, później okazuje się jakąś turbo fajną lekcją, co było w przypadku tego wypadku. Ja go na początku nie rozumiałem. Aczkolwiek nigdy się nie buntowałem. Ale do czego zmierzam? I ja tam dachowałem tym samochodem, dachowałem, dachowałem, w pewnym momencie zrobiłem takie salto. Kurczę, to już historia powielana, ale jeszcze ci powiem, było w salto, spadłem na dach, znowu zatrzymałem się w przeciwnym kierunku do tego, którym się poruszałem. Auto było na tyle zmiażdżone, że mnie już nikt nie szedł ratować, to jest jedna opcja, a druga, że ja siedziałem w takim zgięciu,
Czekaj, nie szedł cię ratować, bo już myśleli, że, że nie żyjesz.
że nie żyję, że nie żyję, tak, tak.
Mhm.
Tam w wypadku jeszcze uczestniczyły e, dwie osoby, kobieta w zaawansowanej, zaawansowanej ciąży i, i jej syn. No, zaraz przejdziemy dalej, ale po kolei. W każdym razie oni wpadli do rowu, wywrócili się, mi tam wmówili, że ich potrąciłem, o czym zaraz powiem, ale ich nie potrąciłem, dobrze o tym wiedzą. W każdym razie, dobra, wpadli do rowu, samochody się zatrzymały, kobieta w zaawansowanej ciąży, więc szli ją ratować, a ten samochód był na tyle zmiażdżony, że już, kurczę, no nie, ten człowiek nie żyje. I ja pamiętam, że tak siedziałem. Słuchaj, chłopak, dachowanie, wszystkie szkła w moją stronę. Ja się czułem jak w Matrixie. Ja się czułem, jak one przechodziły przeze mnie. Ja nie miałem żadnego skaleczenia na twarzy, mimo że wszystkie szkła przeze mnie przeszły. Ja pamiętam to wszystko. W każdym razie zatrzymałem się, siedziałem na takim zgięciu i tak, tak, nie straciłem przytomności.
No ty byłeś przytomny cały czas.
I nie mogłem wyjść, bo ten samochód był tak zmiażdżony, że nie mogłem otworzyć drzwi. I tak siedziałem na takim zgięciu i tak kolanem próbowałem, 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 aż w momencie uderzyłem i wypadłem z tego auta. To było jedyne obrażenie, jakie odniosłem, że tutaj skaleczyłem kolano, tak.
Od tego uderzenia.
I słuchaj, ja tą dziesiątkę zawsze miałem przy sobie w kieszeni. Teraz miałem ją w kieszeni, ostatecznie mogłem ją mieć w plecaku schowaną, ale na dziewięćdziesiąt pięć procent miałem ją w kieszeni. W każdym razie i w kieszeni, i w plecaku ona była zamknięta. I ja wypadłem na asfalt, tak rękoma, pach, a ta dziesiątka po środku. To był dla mnie taki cud, że dostałem taką drugą szansę.
Jeżeli chodzi o lekcje, które wyciągnąłem, i mówię, kurczę, no nie rozumiem. No później zaczęła się batalia sądowa z tymi ludźmi. Okazało się, że mężem tej kobiety jest policjant, który służy w, w mieście, malutkim miasteczku, obok którego, ale na tyle rozwiniętym administracyjnie, że mieli i prokuraturę, i policję, i sąd, więc, ale to było małe miasteczko, nie będę już mówił, no mówiłem o tym Pułtusk. W każdym razie e, prokuratura tam się mieściła, sąd się tam mieścił i na miejsce wypadku przyjechał policjant, który był mężem tej kobiety, która tam, którą rzekomo potrąciłem.
Tak, to mhm.
No, on wyszedł i pierwsze co powiedział to, jeżeli, bo ona była w zaawansowanej ciąży, jeżeli to dziecko nie przeżyje, to nie wyjdzie z kryminału, tak? Nawet jeszcze się nie dowiedział, co, jak, czy ona mi wyjechała, czy coś, po prostu takie teksty. Oni mi wmówili, że jak tam dachowałem, dachowałem i wyskakiwałem w pewnym momencie, te salto robiłem, to ja, że ja o nich zahaczyłem. Gdybym o nich zahaczył, to, to oni by tego nie przeżyli. Moja teoria jest taka, znaczy, że ja, to jest tylko moja teoria, od razu mówię. To nie jest poparte żadnymi dowodami. W każdym razie wszystko składa się w całość. Patrząc na jej obrażenia i zniszczenia tego skuterka, że w momencie, kiedy jedziesz na skuterku, to masz kontakt ze światem.
Na przebieg tego wszystkiego.
Tam się okazało, jechała w kasku, nie jechała. Mówili, mówili, że jechała.
Nie wiadomo.
Ja na miejscu wypadku kasku nie widziałem. W każdym razie, no dobra, zostawiam historię za mną. W każdym razie jak dachowałem, dachowałem, w momencie robiłem ten, takie dachowanie, że wyskoczyłem z rowu, zrobiłem te salto w powietrzu, spadłem na dach i zatrzymałem się w przeciwnym kierunku. To oni mi mówili, że pod, podczas tego ostatniego dachowania, jak wyskakiwałem z tego rowu, bo ja uderzyłem w rów, pach, pach i dalej na ulicę. To, że zahaczyłem ich.
Mhm. Jakby
Gdybym, gdyby tak zmiażdżony bus, który już nie trzymał żadnej bryły, no bryły jakąś trzymał, ale już był samochodem z, z, zmiażdżonym. Gdyby ich zahaczył, to oni by się dostali pod busa, oni by tego nie przeżyli.
z jakimś, z jakimś pędem jeszcze, nie?
Moja teoria jest taka, że po prostu jak kobieta usłyszała, że z tyłu jest huk, to spojrzała przez prawe ramię i jak spojrzała przez prawe ramię, to odruchowo skręciła i wpadła do rowu. I na tym i, i, i wszystkie obrażenia i wszystkie e, znaki na to wskazują, bo tak,
Jakie ona właśnie miała wrażenia, tak patrząc?
zaraz, zaraz ci powiem, ale skuter był skierowany do też w przeciwnym kierunku, czyli automatycznie skręca, pach, przerzuca. W skuterku było rozbity kierunkowskaz i chyba e, tylna lampa i kierunkowskaz, czyli te, te, te uderzenia, tak? No dobra, kobieta została zabrana i z tyłu jechał z nią jeszcze syn. Kobieta została zabrana do szpitala, ja od razu też jakby policja mnie przesłuchała, puściła, więc ja się od razu tym zainteresowałem, pojechałem do szpitala, zapytałem się, no co z tą kobietą, tak? Mimo że u mnie auto zawiodło, to, to no wiadomo, no tam jest po drugiej stronie człowiek, no zachowałem się ludzko, chciałem się dowiedzieć, co się stało. Lekarz mi mówi, a proszę pana, syna to od razu wypisaliśmy, a pani zostanie tam na obserwacji, bo ma tam złamany palec i zdarty naskórek.
Okej.
Czyli niewielkie obrażenia.
Czyli niewielkie obrażenia. Ale wiesz, pamiętaj, że prokuratora mieściła się w tym mieście, sąd się mieścił w tym mieście i, i, i jej mąż był policjantem w tym mieście. Więc dobra, jakby w takim dużym skrócie, odbyła się sprawa karna. To też pokazało ułomność sądów. Ułomność sądów w moim. Dlatego jeżeli była ta ustawa sądownicza, z którą wszyscy walczyli, ja ją popierałem, bo ja się zderzyłem z tym systemem, gdzie rozprawy nie były nagrywane, sędzia wyszedł i powiedział mi wprost: proszę pana, co ja mam z panem zrobić? Nie mam czasu. Sędzia mi tak powiedział. Ja też się nie przygotowałem, bo nie wziąłem ze sobą żadnego prawnika, więc oni mieli do, wiedzieli, że mają do czynienia z totalnym żółtodziobem, z którym mogą zrobić co chcą. I sędzia mi takie, ja nie mam czasu, ja mam propozycję taką. Wyrok w zawieszeniu i karę pieniężną. Ja mówię, Wysoki Sądzie, no ale tam przecież auto zawiodło, tam ja, ja nie jestem kryminalistą, żeby tu wyrok. No to co, no to co, mam rozpatrywać?
No właśnie, bo u ciebie jeszcze, przypomnij, tam było tak, że ym, tam był, po prostu była też awaria auta u ciebie, nie? W twoim wypadku.
Tak, tak. No i później by pokazało, że rzeczywiście to mogło być przyczyną, ble, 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 ale to zostało w ogóle... Zostały zebrane ślady na miejscu hamowania. Okazało się, że w tamtym samym miejscu do rowu wpadł jakiś czas wcześniej tir. On zostawił po sobie takie hamowanie, ale bieżnik tira jest taki, a, a busa jest taki.
<laughs> A twoje koło było...
Rozstaw osi jest w busie taki, a w tirze jest taki. No i oni mi powiedzieli, że to były ślady hamowania busa, proszę pana. To były pana ślady hamowania. Ja mówię, Wysoki Sądzie. Znaczy później mówię, kurczę, weź, no ale widzisz, no. Nie przy... Ja też nigdy nie miałem wcześniej styczności z jakąś tam e, z sądami. Ja nie wiedziałem, co się robi. Ja liczyłem na uczciwość ludzką, no, a niestety, no. No dobra, odbyła się sprawa karna, już tak w skrócie. Zostałem uznany winnym, ale wyrok został warunkowo umorzony i została na mnie nałożona kara pieniężna. Całe szczęście. Już mówię dlaczego. Bo wychodząc z rozprawy karnej, ja mówię, pytam tych ludzi, czy wy od razu jedziecie ze mną ze sprawą cywilną? Dla mnie to było oczywiste.
No tak, chcieli, żeby, żeby, dosta- tak, żeby dostali mm, odszkodowanie jakieś.
Przepraszam za to szarpanie. Tak, tak, więc jakby automatycznie. O, nie wiem, nie wiem, nie wiem. No i kurczę, za jakiś czas zaczęła się batalia. Rzeczywiście przyszły mi wezwanie na rozprawę cywilną. Ja patrzę, a w tym takim, roz... nie wiem jak to się fachowo nazywa, już nie pamiętam, ale w tym takim akcie oskarżenia, o, nazwijmy to tak. Nie wiem, czy w sprawie cywilnej też jest akt oskarżenia, w każdym razie w takim piśmie, na którym się opiera cała sprawa. Później się okazało, że ze złamanego palca i startego naskórka kobieta ma epilepsję, moczy się w nocy, nie jest zdatna do pracy i że chcą ode mnie rentę, dożywotnią rentę w wysokości tysiąca złotych każdego miesiąca i trzydzieści pięć tysięcy jednorazowo zadośćuczynienia. Mówię, o kurka wodna. No, tylko historia jest tego typu, Że w momencie oni tego nie wiedzieli, nie doczytali, ich prawnik, wtedy już się przygotowałem i wziąłem prawnika, bo wiedziałem, z czym to jest.
Tak.
Oni też zresztą wzięli prawnika, tylko ich prawnik jakoś tak, nie wiem, totalnie troszeczkę, nie wiem, czy zlekceważył sprawę, czy nie doczytał, że ten mój wyrok ze sprawy karnej został warunkowo umorzony. A jeżeli wyrok w sprawie karnej jest warunkowo umorzony, to nie jest wiążący w sprawie cywilnej, czyli na tej, na tej drodze cywilnej musisz od nowa dochodzić swoich roszczeń i, i tego, czy ktoś jest winny, czy nie. No i ten ich prawnik się mnie pyta, ale jak to pan zrobił pan to, czy pan zrobił? No jechałem tym autem, a ma pan wyrok, czy nie ma? No nie mam. <laughs> Co pan mówi? No jak pan nie ma wyroku? No nie mam. No ale co pan gada? No ma pan wyrok przecież w sprawie karnej. No nie. I moja prawniczka mówi, no nie, mój klient nie ma wyroku, bo został warunkowo umorzony. I ten prawnik tych ludzi, pamiętam, spojrzał tak na nich i... Bo on już wiedział wtedy, że sprawa jest przegrana.
Że już, że już nic nie, nie ugra.
Tak. Tak, i rzeczywiście udało mi się później na tej drodze cywilnej tą sprawę wygrać, więc zamknąłem to wszystko i, i stanąłem po drugiej stronie barykady. Przykre jest to, że mężem tej kobiety był, prawdopodobnie dalej jest, policjant. Ja też, ja z racji tego, że gram w serialu Gliniarze, ja się utożsamiam z policją. Ja znam trud tej pracy. Wiem, że to nie jest łatwa praca, więc ja będę policjantów na każdym kroku bronił, ale w każdej instytucji znajdzie się tak zwana czarna owca.
Czarna owca.
I to było dla mnie przykre, że e,
Akurat na takiego trafiłeś.
tak, że osoba, która powinna stać na, na, tym, na tej służbie prawa, że po prostu e, nie zależy im, i w ogóle to też pokazuje przekrój naszego społeczeństwa, że jeżeli widzimy po drugiej stronie bankomat, że jeżeli możemy wyciągnąć pieniądze, to nie ma dla nas żadnych zasad moralnych, nic. Po prostu hajs, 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 jak najwięcej z niego wyciągnąć, więc no, ale tak jak mówię, no, długo to potrwało, bo rzeczywiście cała batalia trwała pięć lat. No, psychicznie to bardzo odczułem w pewnym momencie, jak mi przychodziły, znaczy nie w pewnym, no już w ogóle jak mi przychodziły wezwania, czy tam z sądu, czy to kurczę mi skręcało, co oni znowu ode mnie chcą, co oni i tutaj tak, i tutaj tak. No a to nie jest tak, że sprawa, nie wiem, jest dzisiaj, za tydzień, za dwa, tylko to co pół roku, co nowe, to nowe. Pamiętam, że jak się dowiedziałem, że chcą ode mnie rentę w wysokości tysiąca złotych dożywotniej, no to, to, to mnie ścięło, tak? Tym bardziej, że wiedziałem, ale mówię, kurczę, no to jest system, no to jest system, który może mnie wchłonąć. Tylko całe szczęście, że w tamtej sytuacji no, ten wyrok został warunkowo umorzony. W każdym razie dziś z perspektywy czasu patrzę, że to była bardzo fajna lekcja.
No właśnie, co ci to dało? Co ci, jak, jak, jak ty właśnie dzisiaj patrzysz tak współcześnie na to, nie?
Znaczy tak, ta, ta gorsza strona medalu, że, że po prostu ludzie, mm, że nie liczy się drugi człowiek, że liczy się ten, te pieniądze, że liczy się po prostu, że kurczę, nie mamy takich zasad, że trzeba też troszeczkę mieć zawsze, nie można być takim naiwnym, takim, takim, tylko trzeba mieć zawsze z tyłu, dokładnie z tyłu głowy, że ktoś jednak będzie chciał cię oszukać.
Postawić się po prostu, trzeba być w niektórych sytuacjach twardy, twardym.
Ale najpiękniejsza lekcja, jaką wyciągnąłem, to świadomość tego, że mimo młodego wieku jestem bardzo śmiertelny.
Czyli to, że to życie może mi się skończyć w każdej chwili.
Zmieniłeś coś właśnie wtedy w swoim życiu? Nie wiem, podejście w ogóle do życia, bo wiesz, wierzą, wiem, że wierzący byłeś, no bo byłeś w tej Medjugorii wcześniej też i...
Mhm.
i...
Ja sobie uświadomiłem, że, bo wiesz, często ludzie, kurczę, no jeżeli ktoś ma dwadzieścia lat, trzydzieści, tak nie myśli o śmierci, tak? Tylko mówi, a przecież ja będę żył sto lat. A później jedziesz prostą drogą, świeci piękne słońce, nic nie wskazuje na to, że coś się może wydarzyć, a za moment pach i cię nie ma. I ja na przykład to zrozumiałem. Ja uświadomiłem sobie swoją śmiertelność. Więc ja jestem świadomy tego, że ja jestem, no powtórzę się, że jestem śmiertelny, że ta śmierć może przyjść w najmniej oczekiwanym momencie. E, I
Czyli ty miałeś w dwa tysiące dwunastym roku dwadzieścia, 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 dwadzieścia cztery lata.
tak. Ile ja tam miałem? dwanaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery lata, więc
No to ja w podobnym wieku, ja w podobnym wieku też przeżyłem właśnie taką historię, którą już znasz zresztą, tą huraganową, <laughs> że tak powiem, że tak to nazwę.
no tak, o tym huraganie, no.
No ona mi też dała taki, wiesz, taki impuls. Po pierwsze to, co mówisz, że właśnie, że po pierwsze wszystko może się w naszym życiu zdarzyć, nieważne ile masz lat, to raz, a dwa, że, no, że to życie jest takie kruche, nie?
Mhm.
Dzisiaj jesteś, jutro cię nie ma.
Wiesz, i ty na pewno tam byłeś w celach jakichś turystycznych, więc wszystko pięknie, pięknie.
Tak, ja byłem, wiesz, studentem, tak, wszyscy byłem studentem, bawiłem się, nie, nie pojechałem na pewno przeżywać huraganu, nie?
No.
A na pewno nie po to, żeby gdzieś tam też być uznany za zaginionego i, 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 i jakieś tego typu sprawy.
Mhm, mhm.
Mm, ale tak jak opowiadasz mi tę historię, to widzę, ja też miałem dwadzieścia lat wtedy, więc, więc tak jak opowiadasz, to, to widzę jakieś, no, czy, czy,
To czujesz, przeżywasz to też, bo, bo, czy, bo znasz, tą, znasz ten ból, tak, że tak się wyrażę.
no zgadza się, że...
Tak, ale nie wiem jak ty, Kuba, ale ja na przykład to było dla mnie takie, bym powiedział, że na przykład, może źle się wyrażę, czy mnie uratowało, może nie, ale ja też zdałem sobie sprawę, że otoczenie wokół mnie jest bardzo e, śmiertelne, że, że moi rodzice, że, że w sensie, że, że te lata lecą i ten czas nieubłaganie płynie i on zabiera i nas, ale i naszych bliskich. I ja wtedy e, zacząłem i takie, w ogóle tak się mówi, że jestem takim fotografem rodzinnym, ja zawsze, o, muszę uwiecznić moment, o, muszę uwiecznić moment, czy filmiki, czy coś.
Mhm. A że, że fotki, żeby, żeby mieć coś z tego.
I to, i to później działa i starasz się jak najwięcej przebywać z tymi rodzicami i z innymi i też taka szybkość.
Doceniłeś to szczęście rodzinne też takie, nie? Że w sensie, że rodzina, bliscy, przyjaciele, żeby, żeby gdzieś tam nie tracić tego czasu.
Tak, tak. Zobacz, Kuba, no nie rozmawialibyśmy tutaj, bo świat by w ogóle, rodzina by o mnie pamiętała. Gdybym ja w, w świat taki, jeżeli e, świat w takim, świat, Polska w takim szerszym tego słowa znaczeniu w ogóle by nie znał mojej postaci, tak? W sensie takim, że ja bym odszedł sobie w dwa tysiące dwunastym roku i, i już bym nie żył lat jedenaście. Moi bliscy wspominali, kurczę, kiedy to strzeliło, zobacz, Piotrek już jedenaście lat nie żyje, tak?
Żeby tylko wspomnienia zostawały, nie?
A jednak dostałem drugą szansę, że, że tworzę też jakąś swoją historię i, i, i że to jest dla mnie fajne i to jest dla mnie fajne, jestem za to wdzięczny i, i staram się też że jakby w jakiś sposób zadośćuczynić.
A myślisz, że to jest gdzieś tak, bo jesteś wierzący, to myślisz, że to jest właśnie, że to Bóg tym wszystkim tak kieruje, czy to i, i jakby daje nam takie sygnały, Chociażby właśnie ten wypadek, bo wiesz, miałeś jeden wypadek w dwa tysiące dwunastym, ale niedawno miałeś też kolejny wypadek, nie?
Później przed, przed gwiazdami, tak.
I że to, czy to odbierasz to w jakichś takich kategoriach, że, że jeszcze coś muszę może w swoim życiu zmienić, bo wiesz, bo znowu wypadek na przykład, nie? Ja, ja tak, wiesz, patrząc z tej perspektywy,
Tak, ale wiesz, ja się, ja się, ja się codziennie modlę, jak nie codziennie, to kilka razy. Niech się dzieje Twoja wola, nie moja, tak? Ja jestem tylko tak jak, ale fajnie, bo na przykład nieraz w niektórych przypadkach widzę, jak, jak też jestem, ja zawsze powtarzam, ja jestem tylko ułomnym narzędziem w rękach Boga, tak? Niech się dzieje Twoja wola, nie moja. Daj mi tylko siłę, Panie Boże, żebym to wszystko, żebym temu wszystkiemu podołał, tak? Więc e, jak ja zauważyłem, że jak tak zawierzysz swoje życie Bogu i to nie jest tak, że to będzie życie cudowne. Też, ja też bardzo często, co było złe, e, traktowałem Boga jako taką e, Panie Boże, daj mi to, Panie Boże, daj mi to. Nigdy nie...
jak trwoga, to do Boga.
Tak, ale jak trochę do Boga, tylko Panie Boże, o fajnie, daj mi, kurczę, nie wiem, daję taki przykład, nie wiem, nowy samochód, czy coś tam, jakby jako wyrocznie, jako dżina, który ma spełniać e, życzenia. To nie jest powiedziane, że e, wręcz przeciwnie, życie z Bogiem też odważę się powiedzieć, że może być trudnym życiem, bo im bardziej będziesz, im bliżej będziesz Boga, tym, tym te zło bardziej będzie próbowało cię od tego Boga odwieść i ci pokazać, zobacz, to jest twój Bóg, a tak ci się dzieje, to jest twój Bóg, a tak ci się dzieje, tylko że jak zawierzysz w pełni, jak zaufasz, to jakoś tak zawsze wyjdziesz zwycięską ręką z tego wszystkiego.
Mhm.
To unikniesz takich jakichś, kurczę, sytuacji, nie pogubisz się jakoś w tym życiu. Bo mówię, jestem, kurczę, bardzo ułomnym człowiekiem, bardzo grzesznym, bardzo ułomnym. Też, też nie chciałbym zaraz, żeby to zostało źle odczytane, że chodzę, morduję, gwałcę i...
<laughs> Nie.
Nie, nie, ale to nie jest tak, że jestem idealny i kurczę, a, a może, albo właśnie Bóg lubi takich nieidealnych, ale takich, kurczę,
Mają swo- którzy mają swoje zasady, nie? Też.
mają swoje zasady, ale to nie jest też taki, ja też nie chcę być kreowany na osobę nieskazitelną, bo tak jak już wcześniej powiedziałem, daleko mi do niej, tak. Ja mówię, jeżeli, a może zostałem, nie wiem, może jestem takim narzędziem w rękach Boga, żebym tu przyszedł do ciebie, powiedział swoje świadectwo, może to nasza rozmowa do kogoś dotrze, może to w jakiś sposób kimś za- zarezonuje.
Znaczy ma, ma, mało ludzi, wiesz, ma, mało ludzi potrafi mówić o wierze też, nie? Potrafi mówić przede wszystkim publicznie o wierze. Ja, ja miałem taką rozmowę na początku na naszym kanale z Markiem Citko, piłkarzem, pewnie kojarzysz, kiedyś bardzo popularnym.
Mhm.
Marek też jest takim człowiekiem, który bardzo otwarcie mówi o, o Bogu, tak? Mówi też bardziej, bardzo otwarcie o tym, że się nawrócił, że, że w ogóle Bóg jakby w jego życiu um, spowodował, że on jest dzisiaj tu, gdzie jest, bo gdyby nie Bóg, no to prawdopodobnie um, też mogłoby być różnie, nie? Tylko no, Dzisiaj, tak jak mówię, mało, mało kto otwarcie w ogóle o tym mówi, nie?
No właśnie, dlatego mówię, może ja jestem takim narzędziem w rękach Boga, że, żebym mówił, może to do kogoś dotrze, może ja na przykład się nie wstydzę o tym mówić i ja zawsze się przeżegnam, mimo że ja nie ukrywam, że takie, takie poglądy w mojej branży są raczej, nie są moim atutem. Są czymś, co może mi przeszkadzać, bo to jest większy problem niż atut. Ten świat lubi chwilę, lubi takie doznania, takie, po co jest nam Bóg? Ale Bóg ci mówi, że, że masz sobie tego, odmawiać tego, ale po co? Po co? Masz ochotę?
Ty masz żyć, ty masz żyć chwilą, tak?
Nie wiem.
Korzystać.
Masz piękne ciało, masz możliwości, masz tysiąc kobiet wokół siebie, korzystaj z tego. Po co? Wiesz, jak mi znajomi opowiadają, na jakie oni imprezy chodzą, to kurczę, no mogę tylko współczuć, tak? A ktoś powie, ale fajnie, jesteśmy wyzwoleni. Zobacz, jaka to jest branża. My przecież my jesteśmy wyzwoleni. Wolność. Wszyscy idą i krzyczą wolność. Tylko później e, t, t, z perspektywy czasu to jest takie... E, szatan, kazał, szatan kazał tańczyć, był taki film. Szatan kazał tańczyć.
Partnerem programu jest Mindspace.
Zło ma to do siebie, jeżeli człowiek idzie przez życie z Bogiem, upada, podnosi się, ale idzie, klęka, Panie Jezu, przepraszam Cię, żałuję, daj mi kolejną szansę, żałuję tego. Bo to jest też takie przyznanie się, takie, to jest też ciężki, to jest ciężki problem i, i przed Bogiem przyznanie się, zrobiłem źle, przepraszam, zrobiłem źle, ale jeżeli człowiek upada, ale podnosi się i Panie Jezu, chcę iść z Tobą, bądź takim moim drogowskazem, oddaję Ci całe swoje życie. To, to Pan Jezus będzie z Tobą szedł przez te życie. A jak sobie po prostu powiesz, nie, to po co mi wiara? Wiara mi jest niepotrzebna. Zobacz, teraz, teraz chce się zrobić, teraz robi się tak, że Kościół ma być dostosowany do człowieka. Nie, wiara trwa tyle lat. To człowiek powinien się dostosować do wiary, a nie wiara do człowieka. Teraz się zmienia. Nie, bo to kiedyś to było tak, a teraz jest nam wygodniej, że nie wiem, teraz będzie nam wygodniej, że tak.
Ksiądz będzie miał żonę.
A czemu? Dokładnie. Teraz będzie nam tak wygodniej. Nie. I na przykład jeżeli wchodzisz w taką polemikę z szatanem, który jest mistrzem kłamstwa i intrygi, tak, to księża mówią, a, naj, a najbardziej ja na przykład poznałem księży egzorcystów, którzy, którzy mają, e, może nie na co dzień, bo to nie jest na co dzień, ale którzy rzeczywiście widzieli te opętanie w ludziach i oni wiedzą, co to jest. I jeżeli dasz taką przestrzeń szatanowi, żeby on, on działał, jeżeli pozwolisz mu, to, to pokazują takie spektakularne kariery. On cię wyniesie w górę, żebyś jeszcze bardziej mu zaufał, żebyś poszedł na fali, żebyś robił kurde wszystko.
A za chwilę spektakularny upadek.
A za chwilę upadek, ale to jeszcze niżej, jeszcze niżej, jeszcze niżej. Ja nie chcę mieć takich, ja mówię, no kurczę, ja wolę żyć sobie spokojnie, pewnych rzeczy nawet nie osiągnąć, ale Panie Boże, niech się dzieje Twoja wola, a nie moja. W pewnym czasie wszystko mi dasz. To nie jest też tak, że ja teraz dziś, dziś rozmawiamy na tym etapie. Za moment mogę upaść, za moment mogę, wiesz. W każdym razie chciałbym i modlę się o to, że przy każdym upadku, żebym skierował się w stronę Boga. Żebym zawsze Mu ufał, żebym zawsze pochylił tą głowę i powiedział: Panie Boże, niech się dzieje Twoja wola, nie moja. Żebym zawsze e, nie szukał w Nim winy, Panie Boże, czemu mi to, e, czemu, to, czemu tak się stało, tylko Panie Boże, widocznie taki jest Twój plan.
Czemu tak się stało?
Daj mi siłę i sposobność, żebym z tym wygrał. I to jest jakby taki mój cel. I, i w momencie, życie jest różne, dziś jest tak, dziś jest tak. Ja na przykład patrzę, że te upadki nieraz są mega potrzebne, tak?
No właśnie, a ten drugi wypadek, nie? Ja nie, ale...
Ja sobie wtedy powiedziałem, kurczę, jak przeżyłem, to chyba wygram ten taniec z gwiazdami. <laughs> To było jeszcze przed programem. Nie no, śmieję się. Ale takich lekcji jest bardzo dużo, takich lekcji jest bardzo dużo i ja na przykład staram się w życiu, e, e, bo, bo Pan Jezus, Pan Bóg on mówi, oddaj mi wszystko, każdą swoją przestrzeń, oddaj mi, wszy-, bo ktoś mówi, o nie, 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 nie zaprzątaj Panu Bogu rzeczy, kurde, nie wiem. Nie, ja oddaję wszystko. Jadę, modlę się. Panie Boże, doprowadź mnie szczęśliwie, cało i zdrowo. Zabierz ode mnie to, to i to. Wszystko, po prostu każdą jedną sytuację. Każdą jedną. Nawet idąc tutaj do Ciebie, Kuba, na rozmowę, tak? Panie Boże, bądź moim głosem, tak? Podczas tej rozmowy. Spraw, żebym powiedział to, co powinienem powiedzieć, żebym nie powiedział tego, czego nie powinienem powiedzieć. I zawsze wszystko.